Nie możesz schudnąć? Sprawdź, czy to nie twoja wątroba. Brzuch wciąż wystaje, mimo że jesz zdrowo? Czujesz zmęczenie, rozdrażnienie, a w nocy trudno ci zasnąć? To może nie być kwestia kalorii, tylko twojej wątroby. Miliony osób cierpią na stłuszczenie wątroby, nawet o tym nie wiedząc. Nie boli, nie daje jednoznacznych sygnałów, ale potrafi zablokować spalanie tłuszczu, wywołać mgłę mózgową, zatrzymać wagę i sprawić, że czujesz się, jakbyś miał 30 lat więcej. I nie, nie chodzi o to, że jesz za tłusto. Prawdziwymi winowajcami są cukier, syropy, skrobia i tanie oleje roślinne. Powiem Ci o 6 produktach, które naturalnie oczyszczają wątrobę i przywracają spalanie tłuszczu. Przede wszystkim mięso z chowu pastwiskowego, bogate w cynk, miedź, koenzym Q10, pomaga utrzymać stabilny poziom cukru i wspiera metabolizm. Jajka, źródło choliny, składnika, który działa jak tarcza ochronna dla Twojej wątroby. Są bez węglowodanów, pełne wartości odżywczych. Warzywa krzyżowe, na przykład brokuły, kapusta, brukselka. Najlepsze są kiszone lub gotowane. Wspomagają detoksykację i pomagają usuwać tłuszcz z wątroby. Nie jedz ich surowych, poprzez gotowanie zabijasz wszystko, co niepożądane. Dzikie, tłuste ryby, na przykład łosoś, sardynki, pełne kwasów omega-3, które łagodzą stany zapalne i wspierają regenerację wątroby. Kiełki brokuła zawierają sulforafan, potężny, naturalny detoksykant o działaniu przeciwnowotworowym i stabilizującym poziom cukru. Wątróbka, superfood numer 1 dla Twojej wątroby. Niskowęglowodanowa, pełna choliny, witamin z grupy B i mikroelementów. Pomaga obniżać stan zapalny i usuwa tłuszcz z wątroby szybciej niż niejeden suplement i posiłek. Twoje ciało nie spala tłuszczu, bo coś je blokuje, a jedną z najczęstszych blokad jest właśnie stłuszczona wątroba. Nie bój się tłuszczu, naucz się go jeść mądrze. Wyrzuć syropy, oleje roślinne i przetworzone węglowodany.